I moim rozczarowaniem było to, że siedziałem sam w smutnym pokoju i oczywiście nie wiedziałem, ale skłamałem, że tak. Cześć! Dzisiaj mamy jedenastego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku, vlog numer dziewięć. Zbliżamy się do okrągłej dziesiątki. Koniecznie chciałem dzisiaj z Tobą porozmawiać, ponieważ spodobało mi się kręcenie tego vloga. Mamy również deszczowy dzień, natomiast kręcenie vloga w domu nie jest takie samo. Także trochę zmokniemy. Specjalnie dzisiejszego vloga zmontuję tak, żebyś mógł posłuchać tego cudownego deszczu. Tematem dzisiejszym, który chciałbym poruszyć, jest co zrobić, gdy w pracy utrudniają Ci rozwój. Ja z tym tematem spotkałem się z tym problemem, spotkałem się już kilka razy i miałem jakieś remedium na to, w jaki sposób z tego wyjść. Natomiast z perspektywy czasu patrzę, że można było pewnie to rozwiązać trochę inaczej, ale nie żałuję, że jestem w takim miejscu, w którym jestem, właśnie dzięki tym decyzjom. I pierwszym takim doświadczeniem był moment, w którym zmieniałem branżę. Wtedy dostałem taki darmowy staż, w którym miałem się po prostu sprawdzić, a wyglądało to mniej więcej tak, że poszedłem na rozmowę rekrutacyjną, rozwiązałem jakiś test. Drugim etapem było napisanie programu, o którym wspominałem wcześniej, czyli zamiana tych mm, wskazanych bajtów na inne bajty w danym pliku. E, Ten program wtedy nie zadziałał, natomiast e, osoba, która mnie rekrutowała, dała mi szansę i powiedziała, że mogę przyjść na dwutygodniowy darmowy staż. Jeśli się sprawdzę, to dostanę tą pracę, jeśli nie, to po prostu się pożegnamy. No to pierwszego dnia oczywiście byłem pełen determinacji, chciałem pokazać, że jestem godny zaufania, że szybko się rozwijam, no i takie inne tam rzeczy. I moim rozczarowaniem było to, że siedziałem sam w smutnym pokoju i dostałem po prostu dokumentację do rozwiązania takiego wewnętrznego, które, która była po prostu, wydaje mi się, że niejas-, niejasno napisana, pewnie nie była aktualna. Ja nie miałem żadnej osoby, z którą mógłbym porozmawiać na ten temat, po prostu zadać swoje pytania, swoje, rozwiać swoje wątpliwości. I tak wyglądał pierwszy dzień oraz drugi dzień. I wtedy pojawiła się okazja z tego powodu, że dostałem telefon, w którym ktoś zaprosił mnie na kolejną rozmowę rekrutacyjną. Tamtą rozmowę rekrutacyjną przeszedłem i to było stanowisko core banking programera, taka mała właśnie dygresja, że nawet pani, która mnie rekrutowała, pytała mnie, czy jestem świadomy, z czym wiąże się ta pozycja. I oczywiście nie wiedziałem, ale skłamałem, że tak. No i w ten oto sposób dostałem pracę i tutaj właśnie, powiedzmy, tą zmianą było to, że no tutaj już pierwsze dwa dni mi pokazały, że być może coś jest nie tak pod kątem tego, żeby się rozwijać, więc postanowiłem zaryzykować, no i właśnie wybrać tą drugą firmę. W tej pierwszej oczywiście podziękowałem, no i tak zacząłem pracę jako programista Cobola.
I z perspektywy czasu widzę, że to był dobry wybór, z tego powodu, że tam poznałem dużo fajnych ludzi, którzy mieli taką samą zajawkę do programowania co ja. Również byli w tej samej sytuacji, ponieważ większość osób była właśnie e, z innej branży niż branża I T. Pewnie z tego powodu, że właśnie był to core banking programmer. Natomiast nie żałuję. I drugim doświadczeniem było to, że kiedy byłem tym core banking programmerem, to miałem bardzo ciekawy projekt, ponieważ otwieraliśmy nowy bank. Tylko tak long story short, ten projekt się po prostu zamknął. Była oczywiście panika wśród osób, które zostały zatrudnione specjalnie pod ten projekt, natomiast firma zachowała się w porządku, ponieważ zapewniła, że nikt nie zostanie zwolniony i każdemu zostanie przydzielony nowy projekt. I w ten oto sposób również wylądowałem jako, w jakimś innym projekcie jako core banking programmer, natomiast już to nie wyglądało tak kolorowo, a to z tego powodu, że były tam osoby, które się po prostu zasiedziały na tym projekcie, bardziej się jarały tym, że są piłkarzyki albo owocowe środy i ten rozwój nagle stanął. I dodatkowo jeszcze doszła do tego taka kwestia, że była tam perspektywa na taki mały projekt, w którym miałem brać udział, natomiast przez kilka miesięcy, jak tam byłem, niestety no, w tym, w tym projekcie nie brałem udziału. No i to spowodowało, że na początku szukałem e, po prostu rozwiązania wewnątrzfirmowego. Szukałem kolejnego projektu, na którym już nie siedziałbym w tym czarnym, smutnym ekranie, tylko zaczął robić w jakimś nowożytnym języku w postaci na przykład Javy, której się uczyłem. Oczywiście udało mi się znaleźć taki projekt, przeszedłem wewnętrzną rekrutację, no i tutaj pojawił się problem, ponieważ mój menadżer aktualny nie chciał mnie puścić do tego projektu, a to z tego powodu, że no po prostu muszę odsiedzieć swoje i dopiero możemy rozważyć taką opcję za sześć miesięcy, co nie do końca mi leżało, ponieważ teraz ja sześć miesięcy mam siedzieć i się nudzić i być niezadowolonym i po prostu no, być nieproduktywnym. I wtedy znowu wziąłem sprawę w swoje ręce. Jeśli w danej firmie się tego nie da zrobić, no to po prostu zacząłem szukać innej firmy. Czyli tutaj takim motorem napędowym było to, że no, perspektyw rozwojowych nie było w tym projekcie oraz to, że no po prostu miałem brać udział w dosyć ciekawym projekcie, natomiast przez kilka miesięcy pracy na tym projekcie no tej szansy nie dostałem. I tu taka ciekawostka, bo dopiero jak powiedziałem, że już odchodzę z tej firmy, nagle się okazało, że wiesz co, jest jeszcze taki jeden wewnętrzny projekt dotnetowy i tam oczywiście moglibyśmy cię przenieść za dwa tygodnie. Więc jak widać, no różnie to bywa.
No i trzecim takim doświadczeniem było to, że zmiany nie zawsze wychodzą nam na dobre, jeśli chodzi o zmianę pracodawcy. Bo trafiłem znowu do firmy, w której już byłem Java e, programerem, natomiast już od pierwszych dni wyglądało to nie tak różowo, jak mogłoby wyglądać. A to z tego powodu, że przez trzy miesiące nie dostałem ani jednego zadania do wykonania. Na początku wydawało mi się to fajne, ponieważ mogłem się uczyć, mogłem się uczyć z kursów, mogłem czytać książki. Natomiast to chyba nie na tym polega zdobywanie doświadczenia, żeby właśnie tą teorię chłonąć. Przydałoby się jakieś takie prawdziwe, no, przypadki, problemy produkcyjne. I tutaj znowu manifestowałem to swojemu, e, powiedzmy, menadżerowi, no, że po prostu tych zadań nie mam, nawet pokazywałem to, że no, po prostu się nudzę, ale to też również nic nie zmieniało. Także znowu pokazywałem, że tych zadań nie ma, że ja po prostu się nudzę, że jestem nieproduktywny, ponieważ no, nic nie robię. No i ta sytuacja nic się nie, nic nie, nic a nic się nie zmieniała. No i akurat napotoczyła się taka sytuacja, że kolega szukał programistów Java, no i zapytał się, czy nie chciałbym dołączyć do jego projektu. Obiecywał mi, że będę miał rozwój, że właśnie będę miał e, osobę, która będzie po prostu mną się opiekowała, takiego mentora. Także niewiele myśląc, po prostu zgodziłem się. Tutaj przy okazji miałem trzymiesięczną umowę, więc w łatwy sposób się po prostu rozstaliśmy. Na koniec jeszcze dostałem takie miłe słowa, które potwierdziły to, że dokonałem tutaj, wydaje mi się, że do dobrego wyboru. A to z tego powodu, że po prostu zostałem zrekru- zrekrutowany tutaj przez los. Po prostu było kilku kandydatów, którzy powiedzmy odpowiadali ich wymaganiom i została, nie wiem, rzucona moneta czy cokolwiek innego i z jakiegoś powodu trafiło na mnie. Także no, trochę bez komentarza. Na szczęście zmieniłem po raz kolejny firmę i wyszło mi to na dobre. Także wychodzę z założenia, że jeśli coś nam nie odpowiada, to po prostu powinniśmy rozmawiać z osobami, które są odpowiedzialne za nas, tak, jeśli chodzi o tą hierarchię firmową. I jeśli z tych rozmów nic nie wychodzi, to być może powinniśmy wziąć właśnie sprawy w swoje ręce i poszukać kolejnego pracodawcy. Wiem, wiem, teraz czasy może są trochę inne i mo- nie można tak łatwo znaleźć tej pracy. Natomiast wydaje mi się, że jeśli ktoś jest dobry i pokazuje to, że faktycznie chce się rozwijać, chce rozwiązywać te problemy, no to myślę, że taką pracę również powinien znaleźć.
I nie chcę, żeby tutaj wybrzmiało to, że jeśli blokują Ci rozwój, no to po prostu zmieniaj pracodawcę. Okazuje się, że jest wiele sposobów, które pozwalają nam się rozwijać poprzez rozwiązywanie problemów, których tak naprawdę no, nie każą nam po prostu rozwiązywać stricte. Można się dołączyć do ciekawych inicjatyw wewnątrzfirmowych, jak na przykład w Allegro, gdzie jestem przypisany do zespołu, rozwiązuję jakieś tam właśnie problemy stricte związane z naszą domeną, natomiast również biorę udział w inicjatywach takich jak właśnie strategiczny refactoring, czy też właśnie gildia event stormingowa, czyli coś, co mnie rajcuje, robię to przy okazji i po prostu daje mi to fun i poczucie tego, że ten rozwój no, mogę tutaj realizować w tej firmie. Dobra, koniec gadania, pogoda wydaje się być coraz to ładniejsza, natomiast ja już muszę wracać do pracy, także dzisiaj cały vlog był w jednej scenerii, a ja zapraszam Cię do napisania komentarza, do rozpoczęcia dyskusji, ponieważ chciałbym zderzyć swoją perspektywę z osob- perspektywą innych osób. Także czy w Twoim przypadku były takie sytuacje, jak na przykład to, że ktoś Ci blokował rozwój w danej firmie, albo na przykład był jakiś inny czynnik, który powodował, że byłeś z jakiegoś powodu niezadowolony bycia w danej właśnie firmie? Czy na przykład robiłeś to tak radykalnie jak ja, że na przykład zmieniałeś tego pracodawcę, czy miałeś jakieś inne pomysły na to, jak wyjść z tej sytuacji? Także jeszcze raz zachęcam Cię do oddania komentarza, a tymczasem dziękuję Ci za dzisiaj. Na razie i cześć!